I też takim poniekąd klasycznym przykładem takiego właśnie zachowania, takiej naszej europejskiej troszeczkę arogancji w imię czystości religii, to była ta słynna historia z tymi figurkami, drewnianymi figurkami Pachamamy w Rzymie, tak?
Mhm. Tak, to niech ojciec to wyjaśni, o co chodziło, tak w dwóch słowach.
A mamy z godzinę czasu albo dwie.
<laughs> Nie mamy, ale to jest, myślę, że to był taki przykład, który faktycznie trochę się przez media nawet przelał i nas trochę oburzył, że tutaj przypomnijmy, że były figurki, tak, na synodzie w Rzymie, tak, dobrze mówię?
Był synod poświęcony Amazonii.
Mhm.
No i oczywiście byli biskupi, byli teologowie i zaproszone osoby, fachowcy na sam synod. I do Rzymu przyjechała też bardzo duża grupa ludzi wspierająca synod, to byli Indianie, to byli misjonarze, pomocnicy Indian i tak dalej. No i w tym swoim takim zwyczaju, jak oni to mają, przywieziono też bardzo dużo takich artefaktów.
Mhm.
Takim bardzo takim częstym artefaktem, no, mającym pokazać tą istotę Amazonii jest łódka. Bo się płynie się z Ewangelią, płynie się do ludzi i tak dalej, prawda, albo sieć. No i ktoś z Brazylii przywiózł takie no, duże, nieduże figurki kobiety w ciąży, z dużymi piersiami w ciąży, z dużym brzuchem, takiej półklęczącej.
Mhm. Mhm.
I ktoś te figurki nazwał amazońską Pachamamą.
Mhm. A to była Pachamama, czy nie?
Nikt tego nie skorygował i w moim odczuciu, ja się też no, pytałem wielu moich kolegów, chociażby też z Brazylii, i mówi, no nie ma czegoś takiego jak amazońska Pachamama, a już na pewno nie brazylijska.
Mhm.
No bo tak biorąc pod uwagę, no mogłaby się ta Pachamama pojawić w świecie, ze świata andyjskiego zejść tutaj do Iquitos, prawda, w Peru.
Mhm.
No bo to są też Indianie, którzy coś przynieśli właśnie i próbują, że tak powiem, zagospodarować tą matkę ziemię.
Czyli to była interpretacja Europejczyków.
To była taka interpretacja, która nie została na czas zdementowana, a potem już poszło to na cały świat, że kardynałowie, że papież w tym uczestniczy, że w bałwochwalczych kultach uczestniczą, że bóstwo andyjskie wnoszą do świątyni, do katedry i do bazyliki i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
I tego już na tym potem nikt właściwie nie panował. Ale wróćmy do tego, z tego punktu, z któregośmy wyszli, tak?
Mhm.
Bo tutaj Indianie powiedzieli, ci, którzy to organizowali. Ja uważam, że to było niefortunne wszystko, tak?
Mhm.
Może ta organizacja tych nabożeństw nie była dobrze przemyślana, tak?
Mhm. Mhm.
Mogła być zrobiona lepiej, no ale była jak była. I teraz właśnie ta cała krytyka i ta powiedzmy z tym wyrzucaniem tej Pachamamy do Tybru i tak dalej, Indianie mówią, przecież wy nas od 500 lat tak właśnie traktujecie.
Mhm.
Wy wszystko wiecie lepiej, nigdy się o nic nie zapytacie i zawsze występujecie z pozycji wszechmogącego i wiedzącego wszystko i jeszcze wspartego żołnierzami czy policją, tak?
Mhm.
Po prostu wy nas zawsze lekceważycie. Pokazujecie w ten sposób waszą ignorancję, tak?
Mhm.
I to zresztą też widać na wielu innych płaszczyznach, gdzie kiedy właśnie pojawiają się chociażby w teologii pewne takie pomysły, które pochodzą właśnie od ludów autochtonicznych, one bardzo często tak z natury są odrzucane a priori, no bo się do niczego nie nadają i potrzeba czasu albo sprytu, żeby te rzeczy mogły gdzieś tam zaistnieć, tak?
Mhm. Mhm.